Kat ofiara nierozłączni i ratownik już dołączy. Tańczą życia taniec, nieświadomi swoich ról. Ofiara w kata się zamienia, kat ofiarą staje się, a ratownik już odgrywa rolę dwie. Tańczą, tańczą w swym trójkącie. Czy dostrzegą to? Czy odnajdą w sobie, co ich trzyma w walcu życia? Kto z nich pierwszy zbudzi się? Kto rozerwie te łańcuchy, by wyzwolić ich i siebie? Raz, dwa, trzy. Budzisz się ty. Pokazują sobie, co wybrali wcześniej, z czym przychodzą w swojej świadomości. Tańczą, tańczą w swym trójkącie, nierozłącznie. Bo gdy jedno taniec skończy, drugi usłyszy inną muzykę. W swoim środku, nie na zewnątrz, i wyzwoli całą trójkę. I poczują siebie w prawdzie, jeśli w sobie poszukają nuty, która to zaczęła, która fałszem jest to tobie. Wiarą na swej długiej drodze, że tym jesteś, a nie jesteś. Miłością jesteś i cudem. Zwróć oczy ku środka siebie i rozpoznaj to w sobie. Zdejmij zasłonę iluzji, poznaj siebie prawdziwego w miłości, w miłości, miłości.